Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku RTG na moim kanale. Dziś, tak jak widzicie, są paczki, są karty RTTK w paczkach, więc będzie na początku pack opening, no a na końcu zagramy sobie jeden mecz Reyną, który jest w zadaniach w RTTK. Więc no mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. No i bez względu gadania zobaczcie już, jakie trafy były w paczkach, no a potem zobaczcie mecz, w którym walczymy o awans do szóstej ligi.
Coins Kingdom to największy polski serwer Discord, który gromadzi graczy EA Sport FC. Dzięki doświadczonym moderatorom i aktywnej społeczności będziesz na bieżąco z najnowszymi treściami w grze. Otrzymasz wsparcie w tworzeniu swojego składu i będziesz mógł zdobyć dużą ilość coinsów. Nasz serwer oferuje również dostęp do grupy VIP, ale miejsca są ograniczone, więc nie zwlekaj. Linki do serwera znajdziesz w opisie.
Dobra, jesteśmy już po 19. Ja w końcu odbiorę te nagrody za Rivals. Wezmę wymienne, bo myślę, że tutaj nie ma sensu brać innych. Tutaj te niewymienne, myślę, że będzie zbyt dużo duplikatów. Tutaj no jest 12 tysięcy monet i dwie paczki, ale ja liczę tutaj, że w tych dwóch paczkach no więcej niż te 12 tysięcy, więc bierzemy nagrody wymienne. No i właśnie mamy tą drużynę RTTK, którą widzieliście wy przed chwilą. No i no brakuje mi tutaj kilku zawodników, tak jak graczy Barcelony na przykład, czy Realu Madryt jak na razie. No ale czekajcie, tutaj tylko odbiorę tutaj jakąś paczkę, może jeszcze będziemy mieli, bo widziałem, że jakieś zadanie zrobiłem. Okej, to nie było zadanie, tylko po prostu w karnecie wbiłem 15 stopień. No i wiem, że tutaj praktycznie wszyscy brali tą Baltimore, ale ja wezmę tutaj Wilms, bo będzie mi dawała zgranie do oczywiście Pajor, więc będzie mogła Pajor wejść do głównego składu, więc wybiorę tą Wilms, no i zobaczmy, pewnie już widzieliście u innych youtuberów tą animację tutaj, jak się trafia, znaczy jak się ma tą paczkę oczywiście, jak jest jej walkout, no ale widzimy, że naprawdę wygląda to bardzo, bardzo ładnie w tym tle, no i myślę, że jeśli trafię kartę RTTK, no to będzie to też naprawdę bardzo ładnie wyglądało. No i zobaczycie, że tych paczek mamy trochę dużo, bo jeśli teraz tutaj spojrzymy, jest ich aż 17, no ale połowa z nich to są paczki z różnych gorszych zadań, tak jak tutaj widzimy paczka za 5000, za 7000, więc ja będę je otwierał, no a wam oczywiście jak zwykle pokazuję tylko te najlepsze. Mała złota paczka piłkarzy Prime, no to jest gwarancja 80+, więc już są szanse, że coś tutaj trafimy. Jest to Anglia, Najsio, czy będzie Manchester City? Nie, to jest Chelsea, nie wiem totalnie, czy to jest chłopak, czy może to będzie kobieta, 85, Bright. Okej, jest wysoki overall, na to liczyliśmy, bo jak na razie w tych najgorszych paczkach nie mieliśmy nic fajnego, więc jest tutaj Bright, a Mertens nie powinien dostać karty RTTK? Okej, sprawdziłem, no Mertens jest w kodzie gry jako RTTK, ale nie ma go aktualnie w paczkach, więc nie wiem, czy wyjdzie w SBC w przyszłych dniach. No ale niestety to nie jest karta RTTK, a już liczyłem, że tutaj trafiłem taką kartkę, że właśnie jakiś błąd tutaj nam się wkradł. No ale niestety to nie jest to, co myślałem, ale zobaczcie, to jest paczka za 100 tysięcy, ale ona chwilę poczeka. Zobacz, otworzę jeszcze te inne paczki, no i wam jak zwykle oczywiście dalej pokazuję te najlepsze. Mała paczka piłkarzy Elektrum. Zobaczmy, czy tutaj nam się coś poszczęści. Jest to Argentyna, SP.
I czy to jest Libertadores? Tak, a już myślałem, że tutaj będziemy mieli jakąś ikonę. A niestety to jest tylko karta z Libertadores. Mieszana paczka piłkarzy Prime, tutaj 4 złotych, 4 srebrnych, 4 brązowych. Zobaczmy, Anglik na S. Oj, to będzie Smalling. Okej, to jest taka sprzedawalna paczka, więc jak najbardziej fajnie. 84 oceny ogólnej, jak na razie te wysokie overale nam wpadają w sprzedawalnych paczkach. No i zobaczmy, czy on w ogóle jest coś warty. No niestety nie, pewnie ledwo ponad 1000 monet, no ale chociaż jakiś overall dobry nam wpadł. Zobaczmy teraz mała mieszana paczka piłkarzy Prime, to jest ta sama, nie, tutaj jest mniej graczy, ale zobaczmy, mamy złotą kartę na O, to będzie chyba jakaś kobieta, no nikogo nie kojarzę. 82, tak jest, to jest Sembart. Ale zobaczmy, bo tutaj jeszcze ostatnia wymienna paczka jak na razie, a jeszcze tutaj jest wymienna paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. No to właśnie ją sobie teraz otworzymy. 6 złotych, 6 srebrnych, 6 brązowych. Zobaczmy, tutaj będzie, jest to Ameryka na lewej obronie i to będzie 82 oceny ogólnej, jeśli się nie mylę. 83, no ale to będzie pewnie Quixel, bo te kobiety, szczególnie z MLS-ki, myślę, że warte nie są jakieś pieniądze. No właśnie, to jest Quixel. Więc tutaj też nie mamy zarobku, chociaż na tych srebrnych kartach może da się coś zarobić. No ale teraz ostatnia paczka wymienna, to jest mega paczka, nie wiem, czy to jest za ważne mecze, czy za nasze rivals, ale to będzie Włochy na napadzie, chociaż Immobile, tak jest, to chyba będzie Immobile. I czy Immobile to nie jest walkout? Nie, to jest tylko 85 oceny ogólnej. Więc tutaj nie ma nawet co liczyć o podwójny walkout i zobaczmy, on kosztuje ok, chociaż te 3-4 tysiące mam nadzieję, chyba że to jest jego minimalna, nie, on będzie kosztować 4 tysiące Gavi. Tutaj także myślę, że może chodzić po jakieś 1000 monet, więc jakiś tam minimalny zarobek damy radę sobie zrobić. Dobra, no i zostały nam 3 paczki, ale to 3 najfajniejsze paczki. Paczka za 100 tysięcy, paczka z jednym piłkarzem 85+, no i paczka z 5 80+. Myślę, że możemy zacząć od tej, bo na papierku jest najgorsza. I to będzie Hiszpan na napadzie, to nie będzie nic ciekawego z Atletico, to będzie Morata tylko, czyli 83 oceny ogólnej, no więc słaba paczka. Zobaczmy też na inną, oj, oj, aż 3 duplikaty tutaj. No ale dobra, ja ich squickselluję, bo nic nie ma na co mógł ich przepalić tak naprawdę z takimi ocenami ogólnymi. No i teraz paczka jednego piłkarza 85+, no i tutaj zobaczmy, czy będzie coś kolorowego, nie będzie, to będzie Mahrez prawdopodobnie, tak jest, to jest Riyad Mahrez i on ma chyba 86 oceny ogólnej, tak jest, więc okej, mamy walkout. Jest chociaż jeden walkout z tych paczek, bo bałem się, że naprawdę nic tutaj nie trafimy, ale mamy chociaż ten jeden walkout.
No i zobaczmy, on pewnie nic nie jest warty. No właśnie, nie dość, że statystyki nie są najlepsze na skrzydłowego. Czy on może grać w ogóle? Nie, tylko na skrzydle i w dodatku ta liga. No nie jest to najlepsza karta mimo wszystko, no ale zobaczmy, bo teraz duża paczka rzadkich piłkarzy, no i tutaj liczę naprawdę na fajny traf. I zobaczmy, będzie to Modric? To jest Modric, ale czy to będzie podwójny walkout? Nie. To nie jest podwójny walkout, czyli nasza najlepsza karta to Modric 87, a reszta będzie miała 85 albo mniej. No szkoda, liczyłem tutaj najlepsze trafy. Tylko dodam, że na Barca to Glory na razie nie będę otwierał. Tutaj jeszcze mamy Ramsdala, Lacazette, ok, no nie są to najgorsze karty. Nie będę otwierał na Barca to Glory na tą drużynę, bo w drugiej będzie ktoś z Barcelony. Więc na razie trzymam te paczki, myślę, że będzie naprawdę giga opening na Barca to Glory na końcu, no jeśli w następnym tygodniu, bo będzie druga drużyna. No i co, no nic fajnego w tej paczce nie mamy. Mamy 5 duplikatów, spróbuję z nich zrobić chociaż tą złotą wymianę. No bo jednak 5 kart na Quicksell to już jest trochę dużo. Dobra, stryhardowałem trochę momency i widzicie, mamy 68 gwiazdek. Otworzymy dwie paczki za 33, tu jest 6 zawodników, 6 rzadkich, więc zobaczymy, czy nam się poszczęści. Zobaczmy, w pierwszej paczce jest to Hiszpan Nice PD Busquets. No to w pierwszej paczce na pewno nam się nie poszczęściło. Zobaczymy, tutaj wystawię oczywiście to wszystko na listę transferową, nic tutaj nie mamy ciekawego. No i zobaczmy, druga paczka, oby tutaj było coś fajnego, bo naprawdę no trochę czasu zajmują te składy, te momenty mimo wszystko. No i zobaczmy, jest druga paczka i jest to Niemiec na SPD. Czy to będzie Kimmich? Tak jest, chyba Kimmich. I tak jest, Kimmich 88 i to jest podwójny walkout, jeśli się nie mylę. Chyba że się mylę. Nie, to jest podwójny walkout Kimmich i Casemiro. Oj, oj, oj. No to 88, 89 overalla i jeszcze może być coś tutaj cały czas, co może być walkoutem. Zobaczmy, kto tutaj będzie jeszcze w tej paczce. I nic więcej nie ma, ale Casemiro to jest no 20 tysięcy, Kimmich, nie Slik, Kimmich to jest też 20 tysięcy, więc okej, 50 tysięcy więcej mamy, więc się opłacało tym razem. Dobra, porobiłem trochę zadań i mamy kolejne kilka paczek. Co prawda nie są jakieś fenomenalne, ale może akurat coś z nich nam wpadnie jeszcze. No w tych paczkach nic nie mieliśmy, no i teraz ostatnia paczka, paczka dwóch złotych zawodników, 80 plus, Francja na SN i już Nkunku, wow! Już chciałem mówić, że to może będzie Benzema, ale to jest Nkunku, okej, to jest bardzo dobry traf i chyba też drogi traf, bo no Nkunku myślę, że coś powinien kosztować, jednak zawsze to była OP karta, szczególnie, że teraz jego złota karta już jest taka dobra i Nkunku to jest no z 60-70 tysięcy myślę, więc bardzo, bardzo fajny traf, do tego jeszcze Brandt 84, więc no dwa wysokie overall jak na paczkę dwóch piłkarzy 80+. Dzisiaj będziemy walczyć o awans do szóstej ligi. Jak widzicie, jesteśmy na fladze, ale mamy razy dwa, czyli jeśli teraz wygramy, no to awansujemy do szóstej ligi i zobaczymy, jakim składem dzisiaj się podejmiemy tego wyzwania. No, nie jest to najlepsza drużyna, tutaj jest dużo właśnie Bundesligi wplecionej, żeby tego Reynę właśnie przetestować, który wyszedł w zadaniach. Chcę sprawdzić, jak będzie się sprawował, bo jednak karta wygląda nawet dobrze, ma fajne tutaj playstyle, więc mam nadzieję, że będzie dobrze wyglądał w meczu. No, zrobiłem wszystko, że miał te trzy zgrania. Do tego oczywiście przetestujemy też tutaj Wilms na prawej obronie, bo wziąłem ją właśnie do zgrania do Ewy Pajor, która no jest fenomenalna jak na moje. No i tutaj reszta drużyny jest tak trochę, żeby skompletować. No i oczywiście Courtois, Araujo, Mendy to jest podstawa naszej każdej drużyny. No i ja szukam przeciwnika, no i zobaczymy, czy uda nam się wygrać i wbić do tej szóstej ligi. Zobaczmy, jaki skład będzie miał nasz przeciwnik, Doncaster Vale. Zobaczmy, jest tutaj Pop, Gomez, ok, Reina także już zrobiony i Boniface oraz Beto, więc atak jest no fizyczny, silny. Zobaczymy, jak sobie poradzimy z tym przeciwnikiem. Mam nadzieję, że wygramy, bo chcę już wejść do tej szóstej ligi. Zobaczmy, Wimmer wysoko odbiera piłkę, jest Reina, strzał, broni Pop. Dobrze, Reina tutaj podanie, jest Wimmer, jest Bobu i Bebu, przepraszam, i w końcu mamy tą bramkę na 1-0. Więc bardzo dobrze, jest 18 minuta, jak na razie totalnie dominujemy przeciwnika, więc jeśli dalej tak będzie, no to myślę, że wygramy to spotkanie bez problemu, ale to jest FIFA, tutaj trzeba uważać do samego końca. Zobaczmy, Pajor do Reiny, Reina, ależ tam się kolega zasfalował, szkoda, że teraz została mi zabrana ta piłka. Ale zobaczmy jeszcze, Oskan odbiera, jest Reina. Reina, czy tutaj uda mi się coś zrobić? Jest Reina i nie, no broni Pop. A już było tak dobrze, tutaj fajnie podryblowałem tą obronę, ale niestety Reina nie dał rady trafić tutaj gola. Zobaczmy, jeszcze mamy rzut rożny, ale Pop wybija tą piłkę. Bebu dobrze znajduje Ewę Pajor. Ta tutaj poczeka na kolega, jest Reina, jest Reina, lobik i mamy bramkę Reiny, więc on ma także, znaczy, także no on ma swoją bramkę w debiucie, gra fenomenalne spotkanie, no i teraz dokłada tego gola, więc naprawdę, jeśli macie Bundesliga albo lubicie Borussię, czy też macie skład Amerykanów, bo teraz Amerykanki są bardzo dobre, no to jak najbardziej polecam zrobić tego Reinę, bo naprawdę te jego dryblingi, no co prawda słabsza noga, oceniam tylko na 2, ale te dryblingi to jest naprawdę poezja w jego wykonaniu, szybki, zwinny zawodnik.
Więc naprawdę, jeśli lubicie takie skillowe troszeczkę granie, no to jak najbardziej wam polecam, żeby zrobić go, bo jednak to jest tylko zadania, więc jest bardzo łatwe do zrobienia, to zajmuje dosłownie godzinkę tak naprawdę, więc naprawdę polecam wam tego zawodnika. Zobaczmy Pajor z Reyną. Reyna, ależ ominąłem bramkarza, oj, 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 no tutaj Reyna naprawdę się popisał. 3-0, no przeciwnik jest bezradny, Reyna naprawdę tutaj niszczy totalnie. Ominięty bramkarz, strzał piętką, Reyna jak na razie 10 na 10. Ewa Pajor z Williamsem, Wimmerem, przepraszam, teraz Reyna. Ależ tutaj jest faul, no już robiłem dribbling, ale Sule wleciał w Reynę bez skrupułów tutaj, wyciął naszego zawodnika, no i mimo że poszkodowany, mimo że słabe strzały, no to dałem mu strzelić. Czy zanotuje hat-tricka Reyna? I niestety nie. Myślałem, że bramka się rzuci. <laughs> Specjalnie strzelałem w środek, przepraszam, bo byłem pewny, że się rzuci. No ale cóż, jest 3-0 do przerwy, zobacz na statystyki, no 11 strzałów do 3, więc naprawdę dominacja jest. No i zobaczymy, jak potoczy się druga połowa. Uwaga, Pajor, Pajor. Pajor cały czas tą piłką, tutaj się będę bawił przeciwnikiem i jest okazja, Pajor, strzał piętką, ale niestety nie wyszło. No już jest 3-0, już przeciwnik wiem, że jest o wiele słabszy, więc próbuję tutaj się zabawić jakoś. Ciężko jest, ciężko tym Reyną takie soczyste strzały strzelać, no ale on nie jest też od tego. On jest bardziej właśnie pomocnikiem ofensywnym, który przedrybluje, który poda. No ale naprawdę, jeśli chodzi o te dryblingi i właśnie to utrzymanie się przy piłce i tak inne, no to jest naprawdę dobry. No ale tych strzały, tak jak widzieliście, no całą drugą połowę próbowałem właśnie jakiś ładny strzał z daleka czy coś, ale naprawdę jest dosyć ciężko nim. No i wygrywamy tylko 3-0, tylko albo aż, bo oczywiście mogło być o wiele więcej. No ale w tej drugiej połowie mówię, bardziej się tutaj skoncentrowałem na testowaniu Reyny. Zobacz na statystyki, no 16 strzałów do 6, była totalna dominacja. No i co, my wskakujemy do szóstej ligi, więc ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. No i co, trzymajcie się, mam nadzieję, że wy też tutaj dobrze ciśniecie w tą FIFA, że też macie chociażby tą szóstą ligę, tak jak ja. No i co, dzięki za oglądanie, cześć!